Dzień dobry, ja nazywam się Małgorzata Dąbrówka, jestem kuratorem wystaw w klubie Stara Przepompownia i chciałam Państwa bardzo serdecznie dzisiaj zaprosić do oglądania filmiku z ostatniej wystawy listopadowej. Siedzą tutaj ze mną autorki tego projektu, Marta, Martyna i Kasia. Zapraszam serdecznie, dziękuję.
Nazywam się Marta Hołderna i na początku tego roku razem z przyjaciółkami Martyną Antczak oraz Kasią Latajką stworzyłam przepiękny projekt fotograficzny Spirit Animals.
Nazywam się Martyna Antczak, jestem fotografką. Do projektu Spirit Animals wykonałam wszystkie zdjęcia, jakie będziecie mogli obejrzeć na tym filmie.
Ja nazywam się Kasia Latajka i Marta zaprosiła mnie do uczestnictwa w tym projekcie i jestem jej za to bardzo wdzięczna. To był taki troszeczkę martwy, można powiedzieć, okres w biznesie. Ja byłam wtedy świeżo upieczoną mamą i bardzo jestem zadowolona, że mogłam zrobić coś kreatywnego. I mam nadzieję oddać bardzo dobrze wizję, jaką Marta tutaj miała, jeśli chodzi o te zdjęcia.
3 lata temu kupiłam na Allegro pierwszą czaszkę. Był to odlew gipsowy ludzkiej czaszki. Postanowiłam okleić ją koralikami. Trochę nie wierzyłam wtedy, że skończę tą pracę. Myślałam, że to będzie jakiś po prostu mały, mały motyw i na tym się skończy, ale bardzo spodobał mi się ten proces. No i efekt na końcu był bardzo, bardzo satysfakcjonujący, więc zrobiłam kolejną i kolejną. Gdzieś wpadły mi w ręce czaszki zwierząt. No i zaczęłam również obklejać zwierzaki. Proces tworzenia takiej jednej czaszki trwa około 3-4 miesięcy. Teraz oklejam bardzo dużego jelenia, nad którym pracuję już tak naprawdę od roku. Czasem ta praca trwa tak długo, ponieważ jest ona dla mnie bardzo przykra tak naprawdę. W momencie, kiedy wiem, że dane zwierzę na przykład zginęło z rąk człowieka. Chociaż też chciałabym podkreślić, że nigdy tych czaszek nie kupuję od myśliwych. Są to czaszki mi gdzieś tam podarowane z drugiej ręki, gdzie Komuś gdzieś tam zalegały w mieszkaniu, na strychu. No i oklejając je właśnie kolorowymi wzorami, staram się te zwierzaki przeprowadzić przez tęczowy most i nadać im drugie życie.
Te zdjęcia były dla mnie bardzo dużym wyzwaniem fotograficznym, bo na każde z nich miałam poświęcone około może 2 minuty. Musiałam je robić bardzo szybko i musiałam bardzo opanować wiele rzeczy, które się działy dookoła, bo to nie były zwykłe statyczne zdjęcia. Robiłyśmy je przy pomocy świec dymnych, <clears throat> więc musiałam opanować wiele rzeczy w jednym czasie. Ale myślę, że podołałam temu wyzwaniu i zdjęcia wyszły bardzo dobrze, przynajmniej ja jestem z nich bardzo zadowolona.
Do sesji zdjęciowej zaprosiłam moje klientki, które są przepięknymi dziewczynami. Są to dziewczyny, które tatuowałam wcześniej w studiu Tetris Tattoo.
Dziewczyny, które brały udział w sesji, nie były jakimiś profesjonalistkami. To były zwykłe dziewczyny, które nie miały może nic wspólnego wcześniej z jakimś modelingiem. Ja bardzo lubię pracować z takimi osobami, bo wtedy mogę z nich wydobyć to, co nigdy wcześniej jeszcze nie było wydobyte. To są Marty klientki, dziewczyny, które Marta wytatuowała. I ja też byłam jedną z nich. Ciekawą historią było to, że do wykonywania mojego zdjęcia, tak właściwie to zdjęcia moich pleców, które Marta wcześniej tatuowała, ustawiłam aparat dziewczynom i dałam im moje narzędzie pracy, <laughs> żeby móc wykonać moje zdjęcie. No i bardzo dobrze się spisały. <laughs>
Dodam może jeszcze do tego, co zostało wcześniej powiedziane, że dla mnie ta sesja, te makijaże, te prace były trochę magiczne, <laughs> można powiedzieć. Zaprosiłyśmy do współpracy kobiety, to jest w 100%, można powiedzieć, kobiecy projekt. My kobiety jesteśmy takimi trochę magicznymi istotami i te tatuaże, te makijaże, ten brokat, którym były dziewczyny <laughs> obsypane od stóp do głów praktycznie, też podkreśla taką naszą wizję i nasz pomysł i myślę, że to bardzo fajnie widać tą tajemniczość, magię i ten urok na tych zdjęciach.